Osoby z niepełnosprawnością.
Spotykamy się dzisiaj ponownie w gościnnych progach Akademii Pedagogiki Specjalnej imienia Marii Grzegorzewskiej na dorocznym naukowym sympozjum organizowanym wspólnie przez Polski Zespół do Badań Naukowych nad Niepełnosprawnością Intelektualną i Polskie Stowarzyszenie na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym. Jest to już nasze 39. sympozjum, a inicjatywa ich organizowania datuje się od lat 70. ubiegłego stulecia. Jest to swoisty ewenement w dobie postępującego braku stabilności różnych instytucji i organizacji, tak naukowych, jak społecznych i politycznych. Dzisiejsze sympozjum, jak kilka poprzednich, współorganizowane jest przez Akademię JASID-u. Cóż to jest JASID? JASID to jest Międzynarodowe Stowarzyszenie do Badań Naukowych nad Niepełnosprawnościami Intelektualnymi i Rozwojowymi. Najbardziej prestiżowe stowarzyszenie naukowe poświęcone badaniom tego zjawiska, które nam wszystkim jest tak bliskie. Logo tej organizacji znajdują Państwo w lewym rogu zaproszeń i programu. Dzięki tej współpracy, możemy gościć wśród nas dwie ekspertki delegowane na nasze sympozjum właśnie przez JASID. I witam w tym miejscu dr Alice Schipper z Uniwersytetu w Holandii i dr Karen Buning z Uniwersytetu w Wielkiej Brytanii. Myślę, że wyrażę wdzięczność nas wszystkich, że zechciały przyjechać, by wspomóc nas swoją wiedzą w obszarze dotąd jeszcze przez nas nieeksplorowanym. Szczególnym rysem naszych sympozjów jest właśnie to, że zawsze staramy się wychodzić naprzeciw tematom nowym, aktualnym, zasługującym zarówno na naukowy ogląd, jak i wymagającym pilnie rozwiązań i zastosowań praktycznych. Tym razem przedmiotem naszych rozważań będzie kwestia o rosnącej i naglącej aktualności dla funkcjonowania osób z niepełnosprawnością intelektualną we współczesnym świecie, a mianowicie rola nowych technologii informacyjno-komunikacyjnych w ich życiu. Zanim oddam głos ekspertom, proszę pozwolić socjologowi, bo taka jest moja <clears throat> proweniencja naukowa, na kilka słów charakteryzujących bardzo pobieżnie tło naszych rozważań.
Banałem jest już dziś stwierdzenie, że otacza nas cyfrowy świat. Niemal w każdym domu jest telewizor i telefon komórkowy, a w bardzo wielu są komputery, laptopy, smartfony, iPady, tablety i zabawki elektroniczne. Konsekwencje tego stanu rzeczy dla dzieci, młodzieży i dorosłych nie są już jednak tak banalne i mają, jak się okazuje, podwójną twarz: pozytywną i negatywną. Dostępność świata cyfrowego może wielorako stymulować, rozwijać kompetencje poznawcze i przestrzenne, wzbogacać wiedzę i ułatwiać do niej dostęp, uczyć kreatywności, nawiązywania kontaktów społecznych, słowem podnosić jakość ich życia. Świat cyfrowy może jednak także uzależniać, izolować od rzeczywistości i osobistych interakcji międzyludzkich. Psycholodzy alarmują, że są już dzieci, młodzież i dorośli, którzy nie potrafią istnieć bez internetu, bez gier, bez Facebooka, bez surfowania po sieci, bez pornografii internetowej, bez lajkowania czy, co gorzej, hejtowania. I chociaż amerykańscy i europejscy badacze są zdania, że destrukcyjny wpływ korzystania z nowych mediów dotyczy stosunkowo niewielkiego odsetka dzieci, od kilku do kilkunastu procent, to sytuacja zmienia się jednak bardzo dynamicznie. Na przykład, jak wynika z badań z roku 1999, amerykańskie dzieci od 8 do 18 roku życia spędzały w kontakcie z mediami ponad 7 godzin dziennie. W roku 2010 było to już 11 godzin dziennie. Co więcej, nowe media trafiają do coraz młodszych użytkowników. Na przykład w roku 2010 już 2/3 amerykańskich dzieci od 4 do 7 roku życia aktywnie używało iPhone'a. W Polsce nie mamy jeszcze na ten temat reprezentatywnych badań, ale warto przytoczyć dane zebrane w 2015 roku przez Fundację Dzieci Niczyje. Wynika z nich, proszę Państwa, że z internetu i mobilnych urządzeń elektronicznych korzystało, proszę posłuchać, co trzecie dziecko jednoroczne, 2/3 dwulatków, 3/4 trzylatków, ponad 90% czterolatków i prawie wszystkie dzieci 5- i 6-letnie.
Oczywiście konsekwencje tego stanu rzeczy mogą być różne, między innymi w zależności od tego, jak długo, z kim i co dziecko ogląda. Długo by o tym mówić, ale nie temu dzisiaj poświęcone jest nasze spotkanie. Wszystkie pozytywne i negatywne skutki inwazji świata cyfrowego w życiu dzieci, młodzieży i dorosłych dotyczą co najmniej w równym, a być może silniejszym stopniu osób z niepełnosprawnością intelektualną, wpływając na ich rozwój fizyczny, psychiczny, intelektualny i społeczny. Ciągle wiemy o tym zbyt mało. Stąd tematyka naszego sympozjum. Bardzo liczę na to, że zarówno profesjonaliści i praktycy, jak przede wszystkim same osoby z niepełnosprawnością intelektualną, które tradycyjnie zapraszamy do panelów na naszych sympozjach, podzielą się z nami swoją wiedzą i doświadczeniem na ten frapujący temat. Dziękuję Państwu bardzo i oddaję głos pani Joannie Janosz, pani Krystynie Mrugalskiej, honorowej przewodniczącej Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym.
Honorowa czy niehonorowa, ale w każdym razie praktyczna. Witam Państwa serdecznie. Bardzo się cieszę, że jeszcze jeden rok się spotykamy. I chcę zacząć od takiej sprawy praktycznej właśnie. Otóż w czasie wojny, gdy w Anglii większość mężczyzn poszła na front, do fabryk i do banków musiały iść kobiety. Kobiety angielskie. I dzięki temu, że się sprawdziły, po wojnie otrzymały prawa wyborcze, czyli zostały nagrodzone. Z tego samego powodu, czyli brak rąk do pracy, do fabryk poszły osoby niepełnosprawne intelektualnie, które się sprawdziły, ale jak wojna się skończyła, to te osoby wróciły do domu w izolacji. I to jest obraz sprawiedliwości. I to jest obraz tego, jak dalece musimy we wszystkich sprawach, które podejmujemy, patrzeć praktycznie, szukać praktycznych rozwiązań i nie zadowalać się tylko małym zwycięstwem, tylko szukać miejsca, gdzie wśród innych, na równych prawach osoby niepełnosprawne będą mogły żyć i ich jakość życia może być taka sama lub prawie taka sama jak wszystkich innych.
Chciałabym zaapelować do Państwa, żebyście spojrzeli na sytuację osób niepełnosprawnych intelektualnie w tej chwili z perspektywy ofert, jakie otrzymują, ofert pomocy, jakie otrzymują. I wydaje mi się, że to jest tak. Wszystkie te osoby, które znajdują się w dużych centrach czy w bliskim kontakcie z organizacją pozarządową, twórczą organizacją, bo nie taką charytatywną tylko, ale twórczą. Wszystkie te osoby cieszą się jakością życia lepszą niż te, które są w domach pomocy społecznej i które nie mają takiego wsparcia w środowisku, jakbyśmy chcieli. Te osoby na to, żeby móc godnie żyć, muszą korzystać ze wsparcia przede wszystkim indywidualnego. I to, o co apeluję do Państwa, to jest zmiana myślenia z rozwiązań wspierających w postaci instytucji, zamkniętych instytucji, czy nawet w integracji, ale z programami zamkniętymi, z programami tylko opiekuńczymi, żebyście umieli przejść od myślenia instytucjonalnego do myślenia indywidualnego rozwoju i indywidualnego wsparcia, dlatego że nie da się z tych pięknych rzeczy, o których mówiła pani profesor Anna, korzystać bez indywidualnego wsparcia. Osoby niepełnosprawne intelektualnie, chociażby na początku, muszą mieć nie zbiorową naukę, tylko indywidualną naukę, indywidualne praktyki, indywidualne relacje na to, żeby mogły wejść w tę nową cywilizację i jednocześnie, żeby nie zagubiły swojej indywidualności. Czyli twórcza dyskusja na temat nowych technologii nie może się odbywać bez jednoczesnej świadomości i też dyskusji na temat indywidualnego wspierania. I to jest apel przede wszystkim do stowarzyszeń, zwłaszcza do naszego stowarzyszenia, które prowadzi bardzo wiele placówek i może ma tendencję do myślenia instytucjonalnego, instytucji opiekuńczych, może nawet bardzo dobrych instytucji, ale do myślenia grupowego.
Przejście do myślenia indywidualnego i wspierania indywidualnych osób. Mam nadzieję, że za rok czy dwa będziemy mogli mówić więcej o tym indywidualnym, ale profesjonalnym, twórczym wspieraniu, szanującym indywidualność i niezależność osoby niepełnosprawnej. Dziękuję.
W imieniu rodziców chciałabym Państwa bardzo gorąco powitać <clears throat> na naszym spotkaniu tutaj, na naszym sympozjum. Jest to już 39. Ważne wydarzenie naukowe, w którym uczestniczymy. Wydarzenie, które jest dla rodziców szczególnie i dla osób z niepełnosprawnością intelektualną takim drogowskazem i wskazówką do pracy i do życia. I dziękujemy bardzo serdecznie za te 39 lat już, szczególnie pani profesor Firkowskiej, dlatego że <clears throat> dzisiejsze nasze sympozjum nowe technologie informacyjno-komunikacyjne w życiu osoby z niepełnosprawnością intelektualną no, związane jest z postępem technicznym i ze zmianami, jakie toczą się w ogóle w naszym życiu. Przecież jeszcze prawie 20 lat temu nie było w Polsce internetu. Niektórzy z Państwa może pamiętają czasy, kiedy internetu nie było i to nasze życie zupełnie inaczej wyglądało. Dzisiaj <clears throat>
Niektórzy pamiętają, jak nie było telewizji.
no właśnie, niektórzy pamiętają, jak nie było telewizji, radia, nie było internetu i dzisiaj to życie w dobie właśnie <clears throat> tego dostępu do nowych technologii informacyjno-komunikacyjnych zupełnie się zmieniło. Dzisiaj jest to podstawowe narzędzie pracy i narzędzie komunikacji. Ja jak wchodziłam tutaj do budynku, to Osoby z niepełnosprawnością intelektualną prosiły o zrobienie zdjęcia za pomocą komputerów. Także potrafią się posługiwać i doskonale sobie w tym radzą. I teraz w dzisiejszym świecie brak możliwości korzystania z internetu czy umiejętności korzystania z tych cywilizacyjnych osiągnięć technologicznych prowadzi do wykluczenia cyfrowego. I badania wykazują, że to właśnie osoby z niepełnosprawnością są najbardziej narażone na wykluczenie cyfrowe, poza oczywiście osobami w wieku powiedzmy 50+. I dlatego jako rodzice musimy mieć świadomość, że powinniśmy z tym problemem się zmierzyć i starać się, aby jak najmniej osób z niepełnosprawnością intelektualną temu wykluczeniu podlegało. Jest to, mam nadzieję, wielkie wyzwanie dla profesjonalistów, dla rodziców, aby zadbać o to, żeby osoby z niepełnosprawnością intelektualną miały dostęp do komputerów z odpowiednim oprzyrządowaniem internetu czy multimediów. Powinniśmy zadbać o wsparcie jak najbardziej dostosowane do potrzeb i możliwości i na pewno bardzo zindywidualizowane to wsparcie powinno być. I dlatego jest to bardzo ważny temat i dlatego dzisiaj będziemy właśnie rozmawiać o tym, jak nowe technologie informacyjno-komunikacyjne mogą być wykorzystane w terapii, edukacji osób, nawet z głęboką niepełnosprawnością intelektualną. Oraz o tym, jak te nowe technologie mogą wpływać na jakość życia osoby z niepełnosprawnością intelektualną. Oczywiście będziemy, tak jak wspomniała pani profesor, mówić też o zagrożeniach i o bezpiecznym korzystaniu z tych urządzeń. Wszystkim Państwu życzę owocnych obrad i mam nadzieję, że będziemy potrafili te nowoczesne technologie mądrze wykorzystywać, żeby poprawiać jakość życia osoby z niepełnosprawnością intelektualną. Dziękuję.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję. Rozumiem, że zostało otwarte sympozjum, bo chyba nie padły te słowa, tak?
Tak, niniejszym otwieramy nasze dzisiejsze sympozjum, 39.